Odcinek powstaje dzięki wsparciu patronek i patronów kanału Pod Naporem. Zapraszam do oglądania i serdecznie dziękuję. Dzień dobry kochani, dzisiaj wyjątkowa okazja, żeby pomówić o poezji, bo będzie 13. miesiąc Urszuli Sikory, czyli tomik nominowany do jednej z najważniejszych nagród poetyckich w Polsce, czyli wrocławskiego Silesiusa. Tutaj jako debiut roku możliwy, to się okaże gdzieś na początku czy w połowie października mniej więcej. Kibicuję, zwłaszcza że odcinek powstaje jako współpraca, tak jakby z samą autorką, to znaczy Ula Sikora wykupiła próg recenzja, miała do wyboru każdą możliwą książkę, jaką ja miałbym zrecenzować, no i wybrała swoją własną, więc niezły pomyślunek. No jesteśmy umówieni tak, że i gdyby mi się nie podobało, no to ja bym nagrał tylko dla niej taką opinię, żeby to było coś jak konsultacja, czy jakaś taka bardzo szczególna, osobista opinia. To mi się podoba, więc powstaje odcinek dla wszystkich. I chcę to też wykorzystać jako taką sytuację, żeby pogadać z wami i pokazać wam jedną z realizacji poetyckich takiej współczesnej doby, no osoby młodej, żebyście zobaczyli, jak to działa, jak można pisać wiersze, żeby ktoś je dostrzegał, żeby one były współczesne, żeby nie trąciły myszką, żeby było w nich coś aktualnego, ważnego dla dzisiejszych odbiorców, których jest w Polsce około paruset. Więc tak, to są wiersze poetki, która jest z zawodu psycholożką, pracuje w zawodzie i też ten jej zawód przenika do tych wierszy, co będzie bardzo ciekawe, żeby się temu jakoś przyglądać. Zaraz przeczytamy jakiś jeden wiersz czy dwa, żeby wam pokazać, jak to mniej więcej brzmi. Oprócz tego interesuje ją właśnie to, co może czasem interesować psychologów czy psycholożki, czyli cudze perspektywy, czyjeś problemy życiowe. 13. miesiąc pochodzi jako tytuł bezpośrednio ze sklepów cynamonowych Brunona Schulza. Każdy wie, że w szeregu zwykłych, normalnych lat rodzi niekiedy zdziwaczały czas ze swego łona lata inne, lata osobliwe, lata wyrodne, którym jak szósty mały palec u ręki wyrasta kędyś 13., fałszywy miesiąc. Jeszcze od razu przeczytam drugie motto, czyli narysuj potwora. Teraz powiedz mi, czemu to jest potwór. I już po takich dwóch sygnałach na początku możemy się domyślać, że może chodzić o coś, co nie przystaje, coś, co jest właśnie jakimś wyrodnym dzieckiem czy 13. miesiącem, rzeczą brzydką, nieakceptowalną, może właśnie z jakiegoś powodu potworną, nieznośną. I to będzie tu bardzo ważne. Tylko nie na taki sposób, który by się bardzo narzucał. Nie jest to jakiś temat nachalny. Będą tu nieszczęśliwe matki, żony, będą tu pijani ojcowie bezrobotni, będą tu jakieś przemodlone dewotki, które będą się bały uchodźców. Będzie tu cała taka plejada polskiej prowincji slash wsi. Nie są to wiersze o pędzie cywilizacyjnym w dużych miastach, to będzie raczej o takim folklorze, o takiej słowiańszczyźnie małych miejscowości w Polsce, o tych zwykłych, małych ludzkich problemach, jak problem na przykład pana pszczelarza. Jest to jeden z moich ulubionych, jeśli nie ulubiony wiersz z tego tomu, więc go od razu tutaj zacytuję. Pszczelarz. Pszczelarz, jak co roku w marcu, maluje ule. Błękitna farba kapie na ziemię. Jego żona lubiła ten kolor. Trawa jeszcze nie wyrosła, ale już niedługo. Grzebie butem w ziemi, widać już kiełki. Tak naprawdę pszczelarz nienawidzi swoich pszczół. Ich odgłosów, wyglądu, czyszczenia uli. Nawet miodu nie lubi. Kleista, słodka maź, od której rośnie brzuch i psują się zęby. Tylko w zeszłym roku został użądlony 17 razy. Pszczelarz wstaje rano, pije mleko i je kromkę chleba z serem. Patrzy, czy kwitną już leszczyny. Ten marzec jest chłodny. Martwe pszczoły blokują wylotki. Pszczelarz płacze, kiedy je znajduje. Wieczorem opowiada żonie, że umierają ich dzieci. Może od razu też przeczytam jakiś drugi wiersz, żebyśmy mieli szerszą perspektywę. Tu będzie trochę tej psychologii, zwróćcie uwagę. Ciasteczko typu kruche. Sprawdza, czy wszystko z nią dobrze, po twarzach otaczających ją ludzi. Kruche ja jest ciasteczkiem, które załamało się w środek. Kształt ciasteczka określają potrzeby innych. Zestrujcie się ze mną, szepcze, żeby nie słyszeli. Wniknijcie. Robi rytuały z miodu i krwi. Skąd te potrzeby naprawcze? Wypożycza siebie jako trampolinę emocjonalną za grosze, bo, jak mówi o sobie, jestem osobą empatyczną. Jutro siłownia, matcha latte i nadgodziny. Ona jest zhakowanym towarem. Dziecko w niej, tak uwarunkowane, żeby przetrwać, mówi: proszę, daj mi doświadczenie dobrego obiektu. Po pierwsze warto powiedzieć, że to są takie bardzo białe wiersze i one przypominają prozę i warto by było tak dla osoby nieprzygotowanej do lektury współczesnych tomików wierszy, to znaczy oczekującej, że współczesne wiersze będą bardzo poetyckie i liryczne, rymowane na przykład, albo jeszcze bardziej rytmiczne, bo ten rytm tutaj też jest taki bardzo swobodny, prawie niedostrzegalny i że to może przypominać prozę, tylko właśnie wyobraźcie sobie, że tu macie ze 40 czy 50 stron, 40 czy 50 wierszy i przeżywacie na takiej przestrzeni coś, co dałoby wam być może opowiadanie. Rzecz jasna, opowiadanie też ma inną dynamikę, trwa dłużej, może się tam więcej zdarzyć, może wybrzmieć bardziej coś, ale poezja współczesna i w ogóle poezja, dlatego może jest warta czytania zwłaszcza, że da się skondensować pewne wrażenia na W paru linijkach, w paru strofach, gdzie jeśli się wczytamy, jeśli przeczytamy to inaczej niż prozę, czyli troszkę wolniej, troszkę będziemy się rozglądać za tym, co oznaczają te słowa, albo jak powinny brzmieć, przez kogo są mówione tak naprawdę, bo często w tych wierszach jest jakiś taki element właśnie cudzej mowy, czy właśnie jakiegoś dyskursu psychologicznego, żeby później zastanawiać się nad tym, dlaczego te 5 tutaj czy 6 linijek znajduje się w tym miejscu i to nie musi się <laughs> ani rymować, ani przypominać piosenki. To może być bardzo subtelne, bardzo proste. Poezja jest tym miejscem, gdzie to wszystko, co drobne, może przez izolację, przez kondensację na jednej stronie zyskać wartość czegoś dużego, że to jest takie wydobywanie z rzeczywistości, z codzienności ważkich spraw. Dlatego ta poezja jest istotna i warto by było jakoś ją promować. Rzecz jasna, to zwykle w dzisiejszej dobie jest trudne, że kanały komunikacji, kanały takiej też edukacji o współczesnej poezji są trochę zablokowane, one są troszkę przynależą akademii albo tym środowiskom, które się tym jakoś zajmują. To są często też spadkobiercy pewnych tradycji intelektualnych po rodzinach, po środowiskach właśnie albo pracy, albo uczelni, czy jakichś elitarnych szkół, że tu jest trochę taki problem tych niskich nakładów, tych małej ilości czasopism, niskich nakładów też finansowych na promocję, więc jesteśmy w takim <laughs> właśnie rezerwacie osób, które przejmują się czymkolwiek, co byłoby wydrukowane na 50 stronach i to wiecie też, że nie ma tego dużo, że to jest takie małe, malutkie, takie drobne, a jednak może właśnie później być wyeksponowane do debiutu roku, załóżmy, i że kogoś to w ogóle obchodzi, co tu się dzieje. Chcielibyśmy być tymi osobami, które miałyby na to czas, ochotę. Potwierdzeniem wartości tej książki jest dla mnie to, że w trakcie jej czytania myślałem sobie, że gdyby była taka sytuacja wyobrażona całkiem, że byłaby w jakimś, jak list w butelce, albo jak kapsuła czasu dla jakiejś obcej cywilizacji, albo do przeczytania za parę dekad przez jakąś mega najnowocześniejszą sztuczną inteligencję, która miałaby tylko to do zrozumienia ludzkiej rzeczywistości, ludzkich spraw, ludzkich bolączek, to by się wiele dowiedziała, a jest to bardzo małe, krótkie. I to jest właśnie sukces poezji, że jest tu bardzo dużo różnych tematów, tylko inicjatywa też jest po naszej stronie, jako tej takiej średnio, czy też umiarkowanie rozwiniętej inteligencji w porównaniu do tego, co może się jeszcze wydarzyć w historii ludzkości, żeby zrozumieć to, musimy być czujni. Podobnie jak czujni muszą być terapeuci, wsłuchując się w te wszystkie dziwaczne historie w te wszystkie 13 miesiące, coś niechcianego, dziwnego. Wiersze czytają się dobrze, są różne, są podzielone na 4 części, to jest lato, jesień, zima, wiosna w tej kolejności. Dla mnie te pory roku tak się bardzo tu nie różnią, może Ula sama by podpowiedziała, jakie te konkretne różnice związane z pogodą czy z porami roku tu by były. Może taka by była puenta, że 13 miesiąc to odstające coś jest o każdej porze dnia i nocy i że elementarną częścią życia jest to, że będzie zawsze jakieś dziwne coś, jakieś nieprzewidziane, jakieś niechciane, że zawsze w tym naszym świecie poukładanym może się wydarzyć jakiś kataklizm albo może się wydarzyć coś, czego byśmy nie chcieli. Jak na przykład jakieś zagrożenie polityczne, zagrożenie wojną, albo podwyżki cen energii nawet, albo problemy na ogródku z naszymi warzywami, które złapała susza. Załóżmy, nie? Że takie bardzo proste rzeczy. I co z tego wynika? Jakby wynika z tego obietnica bardzo dobrej przyszłości dla Urszuli Sikory, jeśli napisze kolejną książkę tego rodzaju, bo to zwykle z debiutami poetyckimi jest tak, że mało który robi wrażenie książki wybitnej na przykład, czy książki wielkiej. To są przypadki, na palcach jednej ręki można wymienić coś takiego w ciągu ostatnich 50 lat, tak sądzę, czy załóżmy w tym wieku, że zdarzało się tak bardzo rzadko, żeby debiut już oznaczał, że ktoś jest to wielką postacią polskiej sceny literackiej. Jest tak bardzo rzadko. To zależy od tego właśnie, jak to, co zostało tutaj napisane, zostanie poprowadzone dalej, albo w formie kolejnych wierszy, które będą się jakoś różnić wobec tych, albo jakoś je przypominać, na ile będą lepsze, na ile będą kontynuacją pewnego projektu, na ile będą całkiem nowym projektem, więc tutaj też zaraz może wrócę do tego, jak z tymi pomysłami na swoją twórczość, albo w innych formach literackich, jak na przykład opowiadania. Z tego co wiem, Urszula też planuje zbiór opowiadań i też planuje pisać wiersze, uwaga, reporterskie, czyli coś, co już tutaj też widzimy. Skoro już mamy osobę, która potrafi pisać, ma pewną wrażliwość poetycką i ma przygotowanie psychologiczne, to jest bardzo dobry start i początek, żeby potraktować tę przygodę serio i zrobić coś rzeczywiście rzadko spotykanego, czyli uprawiać reportaż w wierszach, spróbować czegoś takiego. Takie przypadki już się zdarzały, zwłaszcza na świecie takiej poezji, która opowiada o jakichś na przykład problemach danej społeczności, czy danej klasy, danej etniczności. Jest w tym coś bardzo interesującego. W Polsce rzadko kiedy mamy takie sytuacje, więc gdyby Urszula Sikora kiedyś wybrała się jak niemal reporterka telewizyjna w jakieś miejsce, żeby stamtąd spisać wiersze, to może być bardzo ciekawe. Żyjemy też w takich czasach, że bardzo dużo osób ma wykształcenie psychologiczne i w ogóle dbamy o swoje zdrowie psychiczne. Coraz więcej się dowiadujemy z tego słownika pojęć Więc to nie będzie ostatnia tego rodzaju książka, gdzie te języki psychologiczne występują. Pytanie będzie później, jak to zrobić, jak to połączyć jeszcze z różnymi językami poetyckimi albo sposobami obrazowania, wywoływania wrażeń nie tylko tym, żeby upojęciowić czy włożyć ten dyskurs psychologiczny do wiersza, tylko żeby to wszystko harmonizowało. Każdy debiut, i to też zwłaszcza poetycki, to jest tylko to sprawdzenie, czy się zgadza i jeśli odpowiedź jest pozytywna, no to tak, zgadza się, ale to jest początek tej podróży, więc kibicuję, żeby było bardzo dużo rzeczy do opisywania, jakiejś potrzeby opisywania, bo to trochę na tym później polega. Jakby potencjał jest, umiejętności są i teraz tylko chcieć tego. Chcieć, nie zatrzymywać się, też się nie spieszyć, nie frustrować. Ale myślę, że Ula, jako też psycholog, psycholożka, ma poukładane wiele rzeczy w głowie, no i że to jest taka drobna, a jednak wielka rzecz. O drobnych, ale jednak wielkich sprawach. No, więc nie czytałem tej stawki z Silesiusa, więc nie wiem, kto to tam powinien wygrać, czy kto wygra, ale trzymam kciuki, że to będzie debiut roku. Do usłyszenia, do zobaczenia w następnym odcinku. Lajkujcie, subskrybujcie, Patronite, wsparcie kanału. No i możecie też sobie zamówić książkę, to znaczy recenzję ulubionej książki albo może waszej własnej, chociaż tu zawsze musimy się dogadać, czy na pewno waszej własnej, no bo jeśli miałbym jakoś poznęcać, no to nie chciałbym. Jeśli byłaby to książka totalnie nie w moim guście, po co robić sobie takie rzeczy? Do usłyszenia. Na razie.